Cześć kochani, zapraszam Was serdecznie do nowego filmiku na moim kanale i jak widzicie, jestem znowu w gabinecie dermatologii estetycznej Dermea i dzisiaj jest ze mną dr Agnieszka Bańka-Wrona, która specjalizuje się w dermatoskopii i profilaktyce czerniaka. Pani doktor, kto powinien zgłosić się niezwłocznie na tego typu badanie, właśnie badanie znamion, przebarwień, pieprzyków?
Niezwłocznie powinien zgłosić się każdy, kto zauważył, że jakieś jego znamię się zmienia albo jakieś znamię, które nowo się pojawiło, jest inne niż znamiona pozostałe, które już ma. Tak naprawdę jest to badanie dla każdego, to powinno nam wejść w nawyk.
Mhm.
Tak jak co roku idziemy do stomatologa na przegląd zębów, czy do ginekologa kobieta, każdy do stomatologa na przegląd zębów, tak samo raz do roku każdy z nas powinien przyjść do dermatologa, żeby zrobić taki przegląd w cudzysłowie znamion.
Tak, do ginekologa. Mhm.
Natomiast oczywiście to, czy musimy to robić częściej, czy musimy to robić rzadziej niż raz do roku, zadecyduje już o tym nasz dermatolog, który nam powie, czy w jakimś przypadku my mamy takie czynniki ryzyka, które wymagają tego, żeby do tego dermatologa przychodzić na ocenę znamion częściej.
Mhm. Mhm. Rozumiem, że jeśli im więcej mamy znamion, tym lepszym jesteśmy kandydatem do tego, żeby się zjawić.
Tak. Im więcej mamy znamion, tym większe prawdopodobieństwo, że lekarz nam powie, że na przykład musimy przychodzić częściej.
Mhm. I im jaśniejszą mamy skórę, tak? Czyli też fototyp tutaj odgrywa rolę.
Fototyp też ma tutaj oczywiście znaczenie, bo oczywiście im łatwiej ulegamy oparzeniom słonecznym, tym będziemy mieli większe ryzyko tego, że te nasze znamiona będą wyglądały nieprawidłowo, będą w jakiś sposób zmienione w takim obrazie dermatoskopowym i wtedy też również na pewno lekarz zaprosi nas częściej.
Mhm. Mhm. Jak dokładnie wygląda takie badanie? Czego się spodziewać?
Możemy się spodziewać właściwie dwojakiego rodzaju badania. Po pierwsze, każdy dermatolog zawsze przeprowadza badanie dermatoskopem ręcznym, czyli taki rodzaj, powiedzmy w cudzysłowie, dla pacjenta to może wyglądać jak rodzaj lupy.
Mhm. Mhm.
Za pomocą takiego urządzenia, one trochę różnie mogą wyglądać, niektóre są takie, że trzeba skóry dotknąć, inne są takie, że możemy troszeczkę z pewnej odległości na skórę patrzeć.
Mhm.
W takim urządzeniem dermatolog powinien obejrzeć dokładnie wszystkie nasze znamiona, ale mówiąc dokładnie wszystkie, mam na myśli, że również oglądamy podeszwy stóp, oglądamy pośladki, nawet.
Nawet, <laughs> to bym się tego nie spodziewała.
Są to również te miejsca, gdzie znamiona mogą się pojawić, więc oglądamy dokładnie całego pacjenta, również głowa, małżowiny uszne, no po prostu wszystko.
Mhm.
Żadnego miejsca nie możemy pominąć, również paznokcie, czyli dokładnie wszystko.
Mhm.
I potem, jeżeli dermatolog posiada u siebie takie urządzenie, które nazywane jest wideodermatoskopem, wybrane znamiona, takie, które w jakiś sposób mu się nie podobają, albo takie, które chciałby monitorować, żeby zobaczyć, czy one się zmieniają, czy się nie zmieniają, albo takie, które mają jakiś nietypowy rysunek naczyniowy i też wymagają troszeczkę spojrzenia w większym powiększeniu, to wtedy właśnie wykona tych znamion badanie wideodermatoskopowe.
Mhm.
Wideodermatoskop wygląda trochę jak komputer.
Mhm.
Natomiast jego zadaniem, oprócz tego, że daje nam trochę większe też powiększenia niż ten dermatoskop ręczny, jest to, że w bardzo łatwy i dostępny sposób archiwizuje nasze znamiona. Czyli tutaj możemy wyłapać wszystko to, co się z nimi dzieje na przestrzeni czasu.
Mhm. I potem porównywać je na przykład, tak?
A więc tak, dokładnie.
Na przestrzeni czasu.
I potem porównywać, bo w przypadku niektórych znamion ważna jest ta dynamika przemian, którym ono podlega. Nie tylko samo to, czy one wyglądają w dermatoskopii źle czy dobrze, ale również to, w jaki sposób się zmieniają, w którym kierunku te przemiany podążają.
Mhm. I jakiś taki, czy jest coś takiego jak charakter indywidualny znamion, który różnicuje nas od innych osób, że każdy ma jakiś taki profil znamion czy pieprzyków?
Tak. Tak. To może nie jest to aż tak indywidualne, że jak linia papilarna, możemy powiedzieć, że to jest pan Iksiński, a to jest pan Kowalski, aż tak to nie, ale rzeczywiście w większości przypadków jest tak, że dany pacjent ma jakiś tam profil swoich znamion i to też jest coś takiego, dzięki czemu my jesteśmy w stanie na przykład czasem wykryć wcześniej czerniaka, ponieważ oglądamy wszystkie znamiona danego pacjenta i jedno niby wygląda prawidłowo, ale w jakimś stopniu jest zupełnie inne niż te wszystkie znamiona pozostałe.
Mhm. Mhm.
I to też jest wtedy wskazanie do tego, żeby takie znamię usunąć, mimo że my oczywiście wtedy nie mówimy pacjentowi, że my już podejrzewamy czerniaka, ale coś z tym znamieniem jest nie tak i takie coś też stanowi wskazanie do usunięcia, a więc mniej typowy obraz znamienia niż ten, który wszystkie pozostałe nasze znamiona posiadają.
Mhm. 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 Czyli jak często należy powtarzać takie badanie? Czy to zależy od jego wyników, czy jest jakaś taka
Tak jakby rutynowo raz do roku. Jeżeli właściwie wszystkie nasze znamiona wyglądają ładnie, żadne nie zaniepokoi dermatologa, jeżeli nie mamy czynników ryzyka czerniaka, to raz do roku dermatolog będzie nas chciał zobaczyć na takiej wizycie.
częstotliwość?
Natomiast w wybranych przypadkach będzie zalecał taką kontrolę częściej. Poza tym na pewno, jeśli właśnie są jakieś znamiona, które mu się nie do końca podobają, to będzie chciał je w ciągu 2-3 miesięcy skontrolować, właśnie po to, żeby zobaczyć, czy one jakimś zmianom podlegają i czy te zmiany powodują, że się niepokoi bardziej o to znamię, albo czy po prostu go uspokajają, bo tak też może być.
Mhm.
Nie każda zmiana oznacza zmianę na gorsze.
Mhm.
Może być też taka zmiana, która po prostu powoduje, że jednak to znamię zaczyna wyglądać znowu ładnie i prawidłowo.
Mhm. Mhm.
Także w takich przypadkach może nas zaprosić na wizytę częściej, ale rutynowo jest to wizyta raz do roku.
Mhm. Jak mówimy o tym, że w ramach takiej wizyty oglądamy każde pojedyncze znamię, to takie osoby jak ja, które mają tych znamion po prostu ogromne liczby, to jest czasochłonne badanie, dobrze podejrzewam, że to...
To się tak w sumie tylko, znaczy to się tak wydaje, że ono jest czasochłonne, żeby obejrzeć każde znamię. Oczywiście jak przychodzi do mnie pacjent, który jest po prostu cały usiany znamionami, no to na pewno dużo więcej czasu muszę mu poświęcić niż osobie, która ma takich znamion 4, 5 czy 7.
Mhm.
Natomiast samo w sobie, w momencie, kiedy już się jest przyzwyczajonym do tego, żeby takie badania przeprowadzać i kiedy robimy to w miarę szybko i sprawnie, jedno za drugim, jedno za drugim, to tak naprawdę to nie jest tak, że pacjent siedzi pół godziny w gabinecie, tylko trwa to zdecydowanie krócej, to jest, nie wiem, 10 minut.
Mhm. A to zupełnie jakby przeczy moim wyobrażeniom, bo ja myślałam, że to jest proces, który zajmuje spokojnie co najmniej 2 godziny zegarowe. W sensie, że każde znamię w powiększeniu i pomyślałam, że mój Boże, to niesamowicie, nie żeby to było zniechęcające, ale no, że zdecydowanie jest to jakieś takie zobowiązanie również czasowe, prawda?
Nie, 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 nie.
Więc to zupełnie przeczy moim wyobrażeniom.
Nie, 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 nie. Jeżeli już jesteśmy... To jest, mówię, no to jest dłużej na pewno, natomiast to nie jest tak, że to jakoś bardzo ten czas wydłuża.
Mhm.
To między innymi jeszcze na początku, jak właśnie dermatoskopia zaczynała być modna, osoby, które zajmowały się tą dermatoskopią i ją promowały w Polsce czy na świecie, właśnie w ten sposób uzasadniały to, że trzeba badać dokładnie całego pacjenta.
Mhm.
Nie tylko to, co widać, nie tylko to, co pacjent nam chce pokazać, ale właśnie całego człowieka, mówiąc tak już może kolokwialnie, właśnie dlatego, że wbrew pozorom, wbrew temu, co nam się wydaje, w praktyce zbadanie wszystkich znamion dokładnie nie zajmuje dużo więcej czasu niż zbadanie tych pojedynczych i wybranych. <laughs>
Dermatoskopię przeprowadza się w profilaktyce czerniaka, prawda? To jest jakby główny powód przeprowadzania tego typu badania.
Tak, tak, tak. To jest to, dlaczego
Często występuje czerniak w Polsce?
o takich statystyk, przyznam szczerze, dokładnych to nie znam. Na pewno tak z praktyki mogę powiedzieć, że coraz częściej obserwuje się czerniaki u osób młodych. Rzeczywiście być może wynika to z tego, że my jesteśmy dużo doskonalsi i potrafimy już wykrywać te czerniaki na bardzo wczesnym poziomie zaawansowania, a być może po prostu tak jest, że akurat tak się zmienia profil samego nowotworu, epidemiologia samego nowotworu, czy ekspozycja na czynniki ryzyka, że więcej jest tych zmian właśnie u osób młodych, ale dokładnych statystyk, szczerze mówiąc, nie podam.
Mhm.
Natomiast co jest ważne i co bardzo chciałabym dokładnie podkreślić, to jest to, że sukcesem w wyleczeniu z tej choroby, może w wyleczeniu to jest za dużo powiedziane, ale sukcesem w zapewnieniu długiego przeżycia w tej chorobie jest wczesne wykrycie.
Mhm. Mhm.
Tylko to nam daje gwarancję, ponieważ jeżeli przyjdziemy ze zmianą zaawansowaną, to niestety mimo dostępności do wielu nowoczesnych terapii, które już też w Polsce są dostępne, to niestety te wyniki leczenia odległe są tak naprawdę nadal pozostawiają dużo do życzenia.
Mhm. Czyli czerniak jest wyjątkowo złośliwym nowotworem wysoko rysując, tak?
Natomiast tak, jak jest już zaawansowane, to tak. Natomiast wykrycie tego czerniaka w tym stadium początkowym rozwoju, kiedy on właściwie rośnie sobie tylko w skórze, nigdzie tam głęboko, bo my to na podstawie głębokości nacieku określamy, między innymi.
Mhm.
Więc jeżeli to jest to pierwsze stadium zaawansowania, to tak naprawdę samo wycięcie równa się wyleczeniu.
Mhm. Czyli kolejny powód, żeby po prostu nie zwlekać i być może...
Tak. Kolejny powód właśnie ku temu, żeby nie bać się, żeby właśnie iść, bo usunięcie tej zmiany na samym początku jej pojawienia się to jest dla nas gwarancja sukcesu.
Mhm. Zapytam, czy to jest drogie badanie w stosunku do innych zabiegów dermatologii estetycznej, czy dostępnych generalnie w w gabinetach dermatologii?
Myślę, że to jest badanie zdecydowanie tańsze niż zabiegi medycyny estetycznej. Myślę, że tak naprawdę to jest oczywiście dość indywidualne, ale jest ono niewiele droższe niż zwykła konsultacja dermatologiczna.
Mhm. Czyli to, tak, jest to dosyć demokratycznie dostępny
Tak, obecnie jest to naprawdę dostępne badanie, szeroko dostępne, w wielu gabinetach są już też wideodermatoskopy, w związku z czym naprawdę dostępność do tego typu badania jest duża.
zabieg.
Poza tym są organizowane rokrocznie różnego rodzaju akcje promujące właśnie to, żeby...
To prawda, w mediach się często słyszy, prawda?
Dokładnie, tak, w mediach się często słyszy i bardzo słusznie, ponieważ i wtedy korzystając z tego typu akcji można się często zbadać za darmo.
Zachęcające.
Tak, w związku z tym to też może być jakiś taki impuls dla osób, które uważają, że jest to jakaś bariera dla nich cenowa, żeby przyjść, zbadać się, a na przykład kolejki w Państwowej Służbie Zdrowia powodują, że trzeba na takie badanie czekać długo, no to na przykład właśnie rokrocznie organizowane są akcje Melanoma Day, można skorzystać, można zbadać takie znamiona za darmo.
Mhm. Mhm. Czyli jest dużo możliwości jakby poddania się tego typu zabiegowi. Wiemy na pewno, myślę, że każdy <laughs> w dzisiejszych czasach wie, że wystawianie skóry na ekspozycję słoneczną bez zastosowania filtrów i w tych godzinach najbardziej takich niebezpiecznych między 12 a 4, no sprzyja powstawaniu czerniaka, prawda? Czy są jakieś inne czynniki ryzyka, o których powinniśmy być świadomi i tym samym ich unikać, jeśli to jest w ogóle możliwe?
Znaczy, na pewno jeżeli mieliśmy rozpoznaną już tego typu zmianę, to jesteśmy w grupie ryzyka, że pojawi nam się kolejna.
Mhm.
W związku z tym na pewno to jest grupa pacjentów, która musi być ściśle monitorowana. Jeżeli u nas w rodzinie ktoś chorował na czerniaka najbliższej, również jest to dodatkowy czynnik ryzyka, plus oczywiście ilość znamion, które posiadamy.
Mhm.
Raz, że tak zwany zespół znamion atypowych. Jest to co prawda takie pojęcie
Nigdy o tym nie słyszałam, to jest dla mnie tak, zupełnie nowe pojęcie.
tak nowe. To jest pojęcie, które gdzieś tam się pojawia, bo czasem niektórzy uważają, że nie można mówić o czymś takim jak zespół znamion atypowych, bo są to po prostu znamiona, których my nie jesteśmy w stanie w jakiś tam sposób obiektywny, łatwo i szybko ocenić, ale są osoby, które uważają, że jednak taki zespół istnieje i na pewno to są też pacjenci, którzy muszą być częściej badani.
Mhm.
Bardziej to wynika z tego, że po prostu są to osoby, które mają dużo znamion i te znamiona mają pewien taki układ, schemat, wzór w badaniu dermoskopowym, który nas niepokoi, który powoduje, że one wszystkie nam się wydają trochę nieprawidłowe i ciężko jest się zdecydować, które jest nieprawidłowe bardziej.
Mhm.
Więc to są też na pewno pacjenci, którzy muszą się pojawiać częściej.
Mhm. Tak.
Im na pewno poświęcamy też więcej czasu, plus oczywiście ilość znamion jest czynnikiem ryzyka, bo zakładając, że Czerniak może powstawać ze znamienia, to im więcej tych znamion mamy, tym mamy większe prawdopodobieństwo, że z któregoś z nich powstanie czerniak. Więc osoby z dużą ilością znamion też na pewno muszą większą uwagę na to zwracać i też takie osoby zwykle widujemy częściej. Poza tym im jest też trudniej zauważyć, że jakieś znamię się zmieniło albo że jakieś znamię się nowo pojawiło.
Mhm. Mhm, tak?
Może jeszcze chciałam jedną rzecz, tutaj na jedną rzecz zwrócić uwagę, żeby chronić dzieci przed ekspozycją na promienie słoneczne, bo po pierwsze właściwie do drugiego...
Mhm. Dzieci szczególnie, czy...
Tak, dzieci szczególnie, no bo uważa się, że jeżeli mamy ekspozycję na promieniowanie słoneczne taką, która prowadzi do oparzenia słonecznego w dzieciństwie, to jest to też jeden z dużych czynników rozwoju czerniaka w przyszłości.
Mhm. O tym się często słyszy, o tym się często mówi, prawda?
Tak, o tym się często słyszy, o tym się często mówi, natomiast gdzieś tam o tym zapominamy i dlatego chciałam przestrzec mamy, które wożą maluszki właśnie w wózkach, żeby te wózki miały daszki czy parasolki takie, które mają protekcję przed UV, żeby te na przykład są też takie specjalne pieluszki z protekcją przed UV, żeby tego typu pieluszki stosować jako kocyki na przykład latem, no i żeby oczywiście w momencie, kiedy no nie możemy tej ekspozycji na promienie słoneczne uniknąć, bo to jest podstawowa profilaktyka przeciwsłoneczna u dzieci do drugiego roku życia, unikanie ekspozycji, to wtedy pozostałe obszary, te, które ekspozycji ulegają, no to smarujemy oczywiście kremami z filtrem.
Że... Mhm. Prawda? Po prostu.
….
I najlepiej przykrywać też pewnie fizycznie, tak?
Tak.
Dłuższy rękawek czy coś, żeby jeszcze dodatkowo wzmacniać. Jak googlowałam sprawę, to muszę powiedzieć, że znalazłam sporo różnych takich aplikacji, takich półprofesjonalnych, czy stworzonych przez profesjonalistów dla konsumentów, które można ściągnąć na swój smartfon i w ten sposób, że tak powiem, w warunkach domowych przeprowadzić coś na kształt właśnie dermatoskopii. Jaki jest Pani stosunek do tych aplikacji i czy warto jakby po takie aplikacje sięgać?
Znaczy, uważam, że każde narzędzie, które w jakiś sposób może wzmusi, to jest złe słowo, ale które spowoduje, że my się zainteresujemy swoimi znamionami, będziemy na nie zwracać uwagę, to jest właśnie cenne narzędzie do pomocy nam dermatologom, tak? Bo ważne jest to, żeby właśnie zauważyć, że coś się zmienia, że coś jest nowego, a jeżeli sobie zainstalujemy taką aplikację i będziemy z niej korzystać, no to uważam, że właśnie tutaj większą czujność wykażemy w aspekcie tych zmian, które się zmieniają, czy w aspekcie tych zmian, które się właśnie pojawiły, a wcześniej ich nie było. Natomiast to nie może być jedyne narzędzie, którym się posługujemy w profilaktyce czerniaka.
Mhm. Nie zastępuje diagnozy przez specjalistę.
Nie, nie, absolutnie nie zastępuje diagnozy przez specjalistę. Najlepsze diagnozy stawiają sprawni dermatoskopiści, którzy tych znamion widzieli dużo.
Mhm. Mhm.
W związku z czym to nie jest coś, co zastępuje, ale coś, co po prostu ma gdzieś tam naszą czujność wzmóc i gdzieś tam taką samoświadomość podnieść.
Mhm. Też może mieć o tyle korzystne działanie, że my się zapoznamy z mapą swoich własnych znamion, prawda?
Tak, dokładnie.
Albo ktoś nam bliski po prostu, bo to...
Tak, i łatwiej będzie po prostu nam zauważyć, że a tak, to się rzeczywiście zmieniło, to jest większe, a to z kolei nagle zaczyna znikać, bo po prostu będziemy je oglądać.
Będziemy mieli świadomość, gdzie je w ogóle mamy poukrywane, prawda? Bo często mamy świadomość tych, które gdzieś są w okolicach stanika, te, które nam w jakimś sensie uprzykrzają życie, prawda?
Tak.
Natomiast możemy być błogo nieświadomi, na swoją niekorzyść bardzo wielu sporych pewnie zmian, być może niepokojących tam, gdzie one w żaden sposób nam nie przeszkadzają w zwykłym życiu, prawda? I sobie tam rosną, rozwijają się, prawda?
Tak, gdzie są płaskie, ciemne i w ogóle nie zwracamy na nie uwagi. Tak, jak najbardziej tak.
To pytanie. Jaka jest, już wiemy, że należy bezwzględnie tak naprawdę, gdyby się dało, unikać opalania się, prawda? I jeśli to możliwe, to raczej unikać właśnie dużego nasłonecznienia, szczególnie w tych najgorszych godzinach, kiedy słońce jest najwyżej. Ale jaka jest rola filtrów przeciwsłonecznych w profilaktyce czerniaka? Bo ostatnimi czasy dużo jest kontrowersji, że są zwolennicy filtrów i są to osoby, które wskazują na to, że to jest tak naprawdę tylko mniejsze zło, szczególnie te chemicznych, bo zawierają dużo substancji takich czynnych, które mogą źle oddziaływać na nasz organizm i już jakby, no, nie jest to dla zwykłego śmiertelnika ostatnimi czasy jasne. Czy jak to jest z tymi filtrami, jakby z punktu widzenia specjalisty dermatologa?
Myślę, że nie spotka Pani dermatologa, który powie, żeby nie stosować filtrów przeciwsłonecznych. I tak naprawdę te chemiczne filtry, tego się w ogóle nie należy bać, ponieważ czemu my mówimy, żeby te filtry aplikować co 4 godziny? Właśnie dlatego, że te substancje tak naprawdę w momencie kontaktu z promieniowaniem UV, one w jakiś sposób są wykorzystywane właśnie do tego, żeby to niwelować ten zły efekt tego promieniowania. Czyli tak naprawdę w ciągu 4 godzin już bardzo dużo z tych substancji, które nas miały chronić, już nie mamy na naszej skórze, bo one się po prostu chemicznie zmieniły, prawda? W jakiś sposób zadziałały, prawda?
Czyli degradują niejako, przestają działać.
Bo działają w ten sposób, bo to są substancje chemiczne, które właśnie reagują z promieniowaniem słonecznym, zmieniają swoje struktury właśnie po to, żeby nas przed tym szkodliwym działaniem promieniowania chronić.
Działać.
Jeśli boimy się filtrów chemicznych, zawsze są filtry fizyczne. Tak, one są przede wszystkim oczywiście dedykowane dzieciom, to wiadomo, i dedykowane są też w przypadku osób z jakąś skórą wrażliwą, nadwrażliwą, nadmiernie alergiczną, ale każdy z nas może też te filtry fizyczne wybrać. One bardziej działają jak taka, powiedzmy, tafla szkła, która po prostu odbija, tak w cudzysłowie możemy to nazwać. Natomiast jak najbardziej, jeżeli przebywamy na słońcu, naprawdę smarujmy się tymi filtrami. To też nie jest tak, że my się absolutnie nie opalimy, bo mam dużo pacjentów, którzy mówią, ale jak ja mam nałożyć filtr 50-30, pani doktor, przecież ja się w ogóle nie opalę.
A przecież są samoopalacze. Ja nigdy nie rozumiałam tego argumentu, że tak powiem.
No, ja też tego argumentu nie rozumiałam akurat, no ale często jest podnoszony przez pacjentów, więc ja mówię, to nie jest tak, że Państwo się nie opalą, to jest tak, że Państwo się opalą bezpiecznie. I to powinien być dla nas priorytet. Nie to, czy my się opalimy, czy się nie opalimy, tylko żebyśmy się opalali bezpiecznie, żebyśmy bezpiecznie przebywali na słońcu.
Mhm. Czyli to jest taki kompromis pomiędzy zdrowiem a próżnością, rzeknę, tak?
Tak.
Czy upodobaniem do ciemniejszej skóry.
No, tak bym to właśnie ujęła, że wtedy po prostu rzeczywiście możemy wybierać te filtry niższe. O ile dermatolog nam nie powie, że właśnie z powodu na te czynniki ryzyka bezwzględnie powinniśmy unikać ekspozycji na promieniowanie słoneczne, bądź też z powodu chorób dermatologicznych, bo są też takie choroby jak chociażby toczeń czy trądzik różowaty, w których po prostu pacjentom ta ekspozycja słoneczna jest również ze względów innych niż profilaktyka czerniaka niewskazana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast po prostu wybierajmy wtedy filtry, nie wiem, 30, 20 chociażby.
Mhm.
Wtedy oczywiście dłużej nam zajmie uzyskanie tej wymarzonej opalenizny. Ona nie będzie po prostu tak ciemna, ale będzie bezpiecznie.
Będzie bezpiecznie.
I to powinien być dla nas priorytet.
Bardzo często słyszę, że ktoś rezygnuje z filtrów fizycznych, które są, można powiedzieć, skuteczniejsze, ze względu na to, że one odbijają te promienie słoneczne raczej niż je pochłaniają.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Skuteczność filtrów określa ich faktor, czyli jeżeli mamy ten filtr 50+, to tak naprawdę 98% promieniowania UVB jesteśmy chronieni, więc patrzymy na ten faktor.
I nic więcej w tym sensie. Mhm. Mhm.
Także odpowiednio dobrany filtr chemiczny jest tak samo skuteczny jak fizyczny.
Czyli to kwestia tak naprawdę preferencji, tak, co do konsystencji, bo te chemii, te fizyczne są często, to jest tlenek cynku, dwutlenek tytanu, one są takie białe, często tłuste bardziej, tak?
Tak. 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 One są takie mniej komfortowe, tak, one są mniej
I zniechęcające, tak? Że szczególnie kobiety gorzej się sprawują pod makijażem, tak?
Tak, one są mniej komfortowe fizycznie rzeczywiście, czyli właśnie gorzej się wchłaniają, zostawiają troszeczkę takiego białego filmu na powierzchni skóry, ale naprawdę też muszę powiedzieć, że na przestrzeni ostatnich lat filtry się bardzo zmieniły. Ta technologia produkcji naprawdę pognała do przodu i rzeczywiście, tak jak jeszcze kilka lat temu argument, że to zostawia jakiś film na skórze czy białą poświatę,
Mhm. Że się tak skóra lepi, tak?
tak, że się skóra lepi, no to mogłam powiedzieć, że tak, okej, rzeczywiście one nie są wygodne w stosowaniu, nie są takie super praktyczne.
Przez to te...
Ten argument praktycznie teraz jest już nieaktualny, bo rzeczywiście te filtry kosmetycznie są szybko wchłanialne, nie zostawiają już tych poświat, jest bardzo duży wybór też tych produktów na rynku, także możemy sobie dopasować do swojego typu skóry, właśnie do tego, jaki rodzaj preparatów wolimy, czy bardziej kremowe, czy bardziej fluidy, takie lżejsze, czy lotiony.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest tego bardzo dużo.
Barwione, niebarwione, prawda?
Tak.
No, to jest jasne.
Czy z kolorem, czy bez koloru, więc tego wybór jest bardzo duży i naprawdę to są już bardzo dobre produkty kosmetycznie i po minucie właściwie od nałożenia nie czuć już w ogóle, że nakładaliśmy jakiś filtr.
No i tym samym znika wymówka, że nie stosuję filtrów, no bo kto by chciał się lepić i że tak powiem, wyglądać jak Kasper przyjazny duszek, tak?
Tak.
Natomiast rozumiem z tego, że jeśli ktoś ma upodobanie do filtrów chemicznych, to też nie należy się ich bać, że jakieś takie defamacja jakaś się dzieje w internecie, że one są szkodliwe, że się wchłaniają do ustroju, że nie powinny być używane przez kobiety w ciąży, to Nie potwierdza Pani tych doniesień, które często, gęsto jakby gdzieś czytam w internecie ku swojemu zdziwieniu w ogóle.
Nie, nie. Nie, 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 tak jak... Tak, nie, nie, zupełnie, zupełnie tego nie potwierdzam. Tak jak mówię, jedyną taką grupą, która powinna korzystać z filtrów fizycznych, a nie chemicznych, są po prostu dzieci. Ze względu na to, że jednak no, w nowoczesnej farmacji musimy mieć badania prowadzone na konkretnej grupie pacjentów, którzy z danego produktu korzystają, no i nikt nie zrobi takich badań na dzieci, bo tak naprawdę na dzieciach, tak?
Mhm. Mhm.
W związku z czym u dzieci wybieramy te filtry fizyczne, natomiast tak jak mówię, no, ta substancja działając, tak naprawdę się biodegraduje.
No tak. Mhm. Bardzo dziękuję za wywiad, za wszystkie informacje, których mogliśmy się od Pani dowiedzieć. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wywiad się okazał dla Was ciekawy i pouczający. Mam nadzieję, że zobaczymy się już naprawdę wkrótce. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, zachęcam, badajcie znamiona.